Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, Gamer, Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 14 odcinku nagram dla was po 11 kwietnia przed świętami wielkanocnymi i przed Śmigusem Dyngusem, który nagram ponad miesiąc temu, prawie ponad miesiąc temu, to nagram dla was hashtag 14 odcinek z Granny. Zapraszam was do oglądania tego jakże przefajnego filmiku i zapraszam was na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad 95 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów i jeszcze jedno. Chciałbym od siebie pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kajdana Podłoga Białego, pozdrawiam Deep Impulsa, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Pochita M, pozdrawiam Piotra W, pozdrawiam Jakuba M, pozdrawiam Karola Z, pozdrawiam Rafała Trzaskowskiego, pozdrawiam Igę Świątek, pozdrawiam Nigiego, pozdrawiam Bewlika, pozdrawiam Pochita M, pozdrawiam Szymka Sobciaka, pozdrawiam Szymka, pozdrawiam Nikolę, pozdrawiam Kasię Kasię, pozdrawiam Xnatix, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Alanka Szurka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Kolczurito, pozdrawiam Filipa Indraszczuka, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Szymka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Elwentu Kądzi Zimale na kółkach, pozdrawiam Mixmara Gamesa, pozdrawiam Fubusa, pozdrawiam Hansona, pozdrawiam Guru i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz wybieramy sobie ten poziom. Tutaj coś klikniemy i tyle. Pierwszy dzień. Wystarczy tylko 5 dni się skupić, żeby wyjść z tego domu żywym. Ale ciekawe, czy tak się stanie, czy nam oni coś zrobią, ale pewnie to drugie. Coś nam zrobią. Zobaczymy. No to gramy. Trzeba szukać w dorówno dostępnych miejscach wszystkie kryjówki, różne rzeczy. Tutaj jest sala tortur, przygotowana akurat na sam koniec tego piątego dnia, albo gdzie indziej. O nie, niedobrze. Bo już nadciąga. Nie, nie wierzę. Nie, miałem gdzie pójść. A to znaczy miałem gdzie pójść, w tamtą stronę. A babki chyba tam nie było, bo jakby tam była, to miałbym przechlapane. I już miałem przechlapane, bo dziadek mnie zauważył. A ja w pierwszym dniu niczego nie znalazłem. Dobra, w drugim dniu na pewno coś znajdę. Muszę dokończyć ten ending z babką, że coś szukam i tyle.
Dobra. Idę na schody. Oby nie tu, oby nie tu, oby nie tu. Oby nie tu. A ja gadam oby nie tu, a ona była właśnie tutaj. Szedłem na górę tylko po kurczaka dla tego pająka, ale widać mnie przyłapała. Cholera jedna. Więc niestety na razie słabo mi to wychodzi, to całe nie krycie mnie, żeby dojść do czegoś i znaleźć to po swojemu. Trzeci dzień i od razu reklama jakaś piłkarska, piłkarskiej gry. Oby się to nie skończyło w 8 czy 6 minut, bo już czuję dreszcze na plecach, że coś może mi zrobić. Menda jedna. Sorry, że tak wyzywam na babcię, ale ona nie daje mi spokoju. Nic nie da po sobie poznać. Nic tu nie ma? Jest. Znalazłem coś. I pierwsza babka mnie przyuważyła. Dziadek szedł za mną, a akurat w momencie, kiedy wziąłem tę wazę i upuściłam ją na dół, to babka już widziała mnie z tą wazą. To znaczy dziadek widział mnie z tą wazą, a babka pierwszy mnie dziadek przyuważył, a druga babka mnie zaskoczyła i to ona pierwsza zadała ten atak, a dziadek tylko się patrzył. Nie miałem dokąd uciec. Nic nie mogłem zrobić. Dobra. Idziemy po schodach. Granny, Granny. Byłaś za straszną babkę. Dobra. Dobra. Nie! Wychodził akurat z łazienki, kiedy miałem zagrać tą melodię, żeby ich trochę powkurzać. Może teraz mi się uda zagrać tą melodię. Przyjmujemy. Witajcie z powrotem w ostatnim dniu wkurzania babci i dziadka. Teraz wejdziemy sobie do kuchni, żeby zagrać im na pianinie, ale ten ending to trzeba będzie wykonać z tym pianinem, że trochę ich powkurzam. To ile mnie pierwsi nie przyuważą, to będzie wszystko okej.
Te? No to ich nieźle powkurzałem. A ona się zastanawia, kto mi tak ciągle hałasuje? Ty niewdzięczniku, ty! Ja zaraz wyleję na ciebie azbest i zobaczysz. Podpowiedź podprogowa od Dzidowskiego. Naprawdę czuję, że coś tu mogę co robić. Dobra, zdjęcie tu se odstawimy. Teraz już w końcu wiem, co robić. Idziemy. Nic mnie nie zaskoczy. Tak, nie miałem szans się schować pod łóżkiem, bo po prostu ona tutaj musiała wejść. Nie miałem gdzie uciec, a to znaczy wcześniej miałem gdzie uciec. Teraz mnie podsmaży na tych drzwiach i będzie koniec gry. Już jest koniec gry. Mówiłem, do 6-8 minut na pewno gdzieś tak by było. Puka do dziadka, żeby mnie podpalili. Ta, i swajczyłem się jak na ognisku z piankami. Coś niesamowitego. Koniec gry. W następnym odcinku podejmę próbę ucieczki z tego strasznego domu, znajdę handle albo coś przydatnego, a na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego hashtag 14 odcinka z Granny 2 i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa, mordy, miłego dnia wam życzę, pa, pa.